Dzisiaj mamy masę rzeczy do zrobienia.
No musimy to zrobić, chociaż powiem szczerze, nie mam na to jakiegoś super pomysłu.
No ale jak mamy do pokazania tyle fajnych funkcjonalności i pamiętaj, że musimy pobić warsztaty kulinarne.
No ale jak pranie i suszenie może być interesujące?
No zrobimy tak, żeby było interesujące.
Każdy.
Jest interesujące, mamy tyle do zaoferowania.
No z tym misiem to na pewno.
No dobra, chodźmy.
<laughs> Idziemy.
Misiek idzie od razu do suszarki, żeby nie było.
Misiek do kosza.
Tak, daj mi to jeszcze.
Narzutę.
A jak tam z twoją dykcją? Wszystko w porządku?
U.
Suszenie, przesuszanie?
No jeszcze trochę ćwiczeń i wiesz, będzie dobrze.
Niedosuszanie? No dobra, okej. Y, jak wyglądam?
Suszarka, suszenie. No jak zawsze fantastycznie.
Jest okej? No dobra, okej. To możemy zaczynać. Witamy Was w Miele Experience Center. Joanna Krzywoń wie o praniu naprawdę wszystko oraz Daniel Mańka, trener produktowy Miele.
Dzień dobry.
Mamy tę niezmierną przyjemność zaprosić Was na warsztaty pralnicze Miele, wirtualne warsztaty pralnicze. Mamy się czym pochwalić, sto dwadzieścia lat tradycji, jeśli chodzi o produkcję urządzeń pralniczych. Tak naprawdę zrewolucjonizowało domowe pranie. Pokażemy Wam systemy, pokażemy Wam funkcjonalności, pokażemy Wam, jak dozować detergenty. To wszystko w trakcie trwania naszych warsztatów. Pierwszym systemem, który pokażemy, a zrobi to Asia, jest system.
Twindos. Ale ja chętnie uzupełnię, że Miele to nie tylko ekspert od pralek, ale również właśnie ekspert od tego, żeby te pralki uzupełnić o doskonały system detergentów. Czym jest system twindos? Jest to system automatycznego dozowania płynnych detergentów. Dlaczego płynnych? No, Daniel, myślę, że się ze mną zgodzisz. Dzisiaj to najpopularniejszy środek do prania na rynku, najczęściej wybierany przez konsumentów. I chciałabym Wam pokazać, w jak łatwy sposób, po pierwsze, możemy go e, zastosować. Poproszę Cię o pomoc. O, dobrze, proszę.
Daj, ja to zrobię, tak.
Każda butelka ma swój numer, jeden, dwa i również na wewnętrznej stronie drzwiczek mamy te oznaczenia, więc nie grozi nam żadna pomyłka.
Tak, nie sposób się pomylić, a to wszystko jest naprawdę dziecinnie proste, prawda?
A teraz wystarczy przejść do samego prania. E, po wyborze programu od razu twindos nam się podświetla. Jest to system, który jest zintegrowany z pralką i jeśli go mamy, będzie najlepszy do takich codziennych cykli prania. Możemy też zdecydować o tym, czy w danym momencie bierzemy pranie białe czy kolorowe. No, kiedy standardowo trafiamy do sklepu z płynami, tak, czy też z innymi środkami do prania, no to zazwyczaj kupujemy odrębne do tkanin białych, jak i do kolorowych. Przy tym systemie ten kłopot nam odpada i nie musimy się już nad tym zastanawiać, dlatego że oba te płyny są wykorzystywane zarówno podczas prania tkanin białych, jak i kolorowych i do tego w odpowiednich proporcjach do siebie się mieszają, dając najlepsze efekty. Po pierwsze wyprania tkanin kolorowych, jak i białych.
Często pada pytanie z Państwa strony, czy mogę stosować swoje własne płyny do prania, czy własne płyny do płukania w tym systemie?
Oczywiście można. Ten system jest otwarty i pozwala nam na zastosowanie innych płynnych detergentów.
Ale również Posiadamy zwykłą, klasyczną szufladę, tak, do, możemy wsypać proszek, możemy wlać płyn do prania wstępnego albo zasadniczego.
W szufladzie, klasycznie. Czy płyn do zmiękczania. A więc jak, jak widać, Miele daje możliwości, a nie ogranicza nam korzystanie z wszelkich dóbr, które już historia pralnictwa nam przyniosła.
Pozwól, że ja wybiorę.
Proszę bardzo.
Yy, powiedzmy, że wybieramy pranie białe. Wystarczy, że kliknę. Co dalej? Czy jeszcze są jakieś dodatkowe funkcje, które mogę wybrać do tego systemu?
Oczywiście, no zazwyczaj nie pierzemy tkanin czystych, ale są w jakiś sposób one zabrudzone. I mamy tutaj na panelu y, ikonkę y, koszulki, po której kliknięciu pojawia nam się możliwość wybrania stopnia zabrudzenia normalnego albo lekkiego. I tutaj też decydujemy o tym, jaka ilość detergentów zostanie pobrana. To wpływa na to, że rzeczywiście bardzo oszczędnie dozujemy, dozowane są takie płyny, bo kiedy robimy to ręcznie, zazwyczaj wlewamy klasyczną, nie wiem jak ty, Daniel.
dziewięćdziesiąt procent osób pewnie przesypuje, tak kolokwialnie rzecz ujmując.
Tak, taka nakrętka. Nakrętka zawsze jest dobrą ilością.
Tak. Czym więcej, uważamy, że czym więcej detergentu, tym lepiej. Asiu, co jest jeszcze szczególnego, jeśli chodzi o nasze płyny?
No, oprócz tego, że zyskujemy oszczędność przy samym zużywaniu tych płynów, to dodatkowo y, są to płyny biodegradowalne i po, nie posiadają fosforanów, więc to, na co dzisiaj bardzo często zwracamy uwagę przy zakupie tego, tych, tych detergentów i tutaj one na pewno wygrywają przy wyborze każdego konsumenta.
A co jeśli, nie wiem, jestem alergikiem i chciałbym używać takich delikatnych bardzo detergentów? Czy mamy poza takimi zwykłymi naszymi płynami jeszcze jakieś inne dodatkowe?
No, powiedzieliśmy na samym początku, że jesteśmy specjalistami i ekspertami, a więc oczywiście, że tak, dlatego, że chcemy dotrzeć do każdego klienta i mamy wersję sensitive, więc dla osób, które mają jakiekolwiek alergie skórne, problemy z używaniem różnych detergentów na rynku, jak najbardziej taka wersja sensitive będzie trafnym wyborem.
Można powiedzieć, że tak naprawdę zaopiekujemy się waszym praniem w stu procentach i nawet jeśli chodzi o detergenty.
No, a potem przychodzi ten etap, kiedy trzeba zaopiekować się samym urządzeniem, żeby nam działało przez te dwadzieścia lat, na które test-, je testujemy.
Zgadza się.
Dlatego, że mamy też środek, który nazywa się twindos Care i on służy do konserwacji całego systemu.
Tak, jeśli skoro pralka ma nam posłużyć przez dwadzieścia lat, musimy o nią dbać, a tak jak mówimy, to u nas w branży tylko z czystej pralki wyciągniemy czyste pranie, dlatego ten jeszcze jeden dodatkowy y, detergent.
I to jest taki idealny set, kiedy korzystamy z systemu twindos. Dwa płyny na każde pranie, białe, kolorowe, bardziej i mniej zabrudzone, również wersja dla alergików, a dodatkowo środek do konserwacji.
Dobrze, y, myślę, że jesteśmy gotowi. Może moglibyśmy tak naprawdę wybrać y, jeszcze raz program, wybrać odpowiedni kolor, wybrać stopień zabrudzenia. Automatyka wagowa w każdej z naszych pralek dokładnie określi i jeszcze pomoże dokładnie określić ilość płynu, który zostanie użyty do danego prania.
No, ja już ci wszystko opowiedziałam i pokazałam, więc to jest takie dziecinnie proste, że spróbuj ustawić to sam.
Okej, okej. Dobrze, to ja spróbuję. Wybierzemy program bawełna.
Klikamy OK. Mamy więc program bawełna do dziewięciu kilogramów. Od razu podświetla nam się system twindos, czyli już intuicyjnie wiemy, że musimy wybrać białe pranie lub kolorowe. Powiedzmy, że wybierzemy pranie kolorowe. I teraz dodatkowa funkcja, czyli stopień zabrudzenia. Ja ustawię silny. Dobrze, świetnie. Mamy wszystko gotowe. Klikamy OK. Start i jesteśmy gotowi do prania. Do prania codziennego system Twindos i Ultrafazy są idealne. Ale co zrobić, kiedy mamy jakąś sytuację trudną, kiedy nie wiemy, jakiego detergentu użyć i w jakiej ilości? Do tego przychodzi również z pomocą Miele i specjalny, e, kolejny, opatentowany, opracowany przez inżynierów Miele system dozowania Cap Dosing. Tego typu specjalne kapsułki. E, kapsułka jest plastikowa, natomiast w stu procentach samo opakowanie nadaje się do powtórnego przetworzenia, dlatego nie martwcie się o środowisko. Jak dozujemy płyny do zadań specjalnych? E, bardzo prosto. Intuicyjnie, jak zawsze w Miele, mamy specjalne miejsce, gdzie umieszczamy nasze kapsułki. Wkładamy, będzie słychać charakterystyczny klik. Zamykamy klapkę, zamykamy szufladę. Zadozowaliśmy detergent. Oczywiście musimy wybrać odpowiedni detergent na panelu sterowania. Czy to detergent typu odplamiacz, booster, który nadaje się idealnie nawet do prania w niskich temperaturach, czy detergent typu Cotton Repair. Jest to niezwykła kapsułka, która pomaga w odzyskaniu świeżości, w odzyskaniu kolorów tkaniny. Jest to swego rodzaju renowator tkanin. Jeśli chcecie przetestować wszystkie nasze kapsułki, zachęcam Was do zakupu serii Caps Collection. Wtedy macie w jednym miejscu wszystkie nasze detergenty, zarówno płyny piorące, odplamiacze, czy płyny do wełny, do puchu, czy do płukania tkanin. Idealne rozwiązanie na start. Jeśli zaaplikowaliśmy już detergent, no to musimy oczywiście e, wybrać odpowiedni ten detergent na, na panelu sterowania. Jest to również dziecinne proste, tak samo jak przy systemie Twindos. Wybieramy ikonkę kapsułek, przesuwamy w górę lub w dół i wybieramy odpowiedni piktogram, który znajduje się również na kapsułce, dlatego nie pomylicie się na sto procent. Jeśli będzie to piktogram w kształcie trójkąta i kropelki, wybieracie OK i pralka jest gotowa. Wystarczy wcisnąć start i zaczynacie przygodę z naszymi kapsułkami.
Zapraszam Was do Asi, ona więcej poopowiada Wam o plamach. Chodźcie ze mną, użyjemy również naszego detergentu Booster. Asiu, przede wszystkim przekazuję Ci kapsułkę, nasz odplamiacz Booster. Rozmawiamy o pralnictwie, natomiast nieodzownym elementem pralnictwa są oczywiście plamy. Co poza detergentem, poza wyborem odpowiedniego programu możemy jeszcze wybrać, jeśli chodzi o pralki Miele?
Oprócz detergentu pralka może nam pomóc w usunięciu wszelkich zabrudzeń, które są na tkaninach. Jak to jest możliwe? Na panelu sterowania możemy wejść w kategorię plamy i aż z dwudziestu trzech rodzajów plam znaleźć te, które w danym momencie znajdują się na przykład na naszej koszuli.
Mamy wybrany już program bawełna. Szukamy funkcji plamy. I teraz wybieram brudne kołnierzyki, czerwone wino i kawę. Pojawia nam się na ekranie wskazówka.
No kiedyś takie wskazówki dostawaliśmy od swoich babci czy mam, natomiast dzisiaj pralka może być takim naszym przewodnikiem, jak idealnie doprać wszelkie zabrudzenia. Tutaj na przykład podpowiada.
Napełnić solą do odplamiania komorę pierwszą. Zobaczymy, co się wydarzy, gdy wcisnę OK. Wskazówka druga. Podać środek piorący na plamę. Asiu, no zaczynajmy pranie.
Zapraszam. Odstaw może sobie miskę na naszym blacie.
Dzięki śliczne. Kolejnym z elementów, który chcemy Wam pokazać, to Power Wash. Jest to może dość skomplikowane, ale Asia za chwileczkę opowie Wam, na czym to polega.
System Power Wash to dwa elementy, intensywny przepływ wody oraz krótki program Quick Power Wash.
Intensywny przepływ wody dzięki ukrytej, zobaczcie, drugiej pompie w tym miejscu. A program Quick Power Wash jest programem niezwykłym. Dlaczego? Dlatego, że jest to pełnowartościowy program, który wypierze do czterech kilogramów załadunku w mniej niż godzinę, bo czterdzieści dziewięć minut. Myślę, że możemy zaczynać.
Proszę bardzo.
Dwie koszule?
Dwie koszule.
Okej. Wybieram program Quick Power Wash. Zobacz, jakie piękne światełko.
No, nie zgubi się żadna koszula.
Tak, to na pewno.
cztery kilogramy, ale dwie koszule to zdecydowanie, Daniel, mniej. Jak możemy sprawić, żeby no, krótszy był ten proces prania?
Wybierając dodatkowe funkcje i tutaj spójrzcie na panel sterowania Single Wash. To jest dodatkowa funkcja do tego programu. Maksymalnie jeden kilogram załadunku. Ile to jest jeden kilogram? Mniej więcej?
Myślę, że między dwie a trzy koszule to będzie ten załadunek.
Ok, czyli spokojnie to, co mamy we wnętrzu naszej pralki.
I jak najbardziej.
E, spójrzcie również na czas. trzydzieści dziewięć minut i mówimy tutaj o pełnowartościowym programie prania.
No, myślę, że to jest to, czego każda kobieta używająca pralki w domu potrzebuje i wy też. Także trzydzieści dziewięć minut dla jednego kilograma prania, kiedy chcemy przeprać coś bardzo szybko, a cztery kilogramy w czterdzieści dziewięć minut to bardzo zadowalający czas prania.
Świetnie. Dodatkowe funkcje jeszcze jakie możemy uruchomić, to nawet prasowanie wstępne.
Zobaczcie, czas nam się wydłużył, ale nasze koszule będą już wstępnie przeprasowane, co diametralnie skróci nam czas prasowania po godzinie i czternastu minutach.
To jest to, na co czekamy.
Dobrze, start i zaczynamy.
Tak.
Dzięki. Ok, pranie zostało uruchomione.
Świetnie, tylko zapomnieliśmy jeszcze o jednej koszuli.
O nie, o nie. Ale to nic. E, dzięki funkcji AddLoad możemy dołożyć koszulę, spodnie czy bluzę, otwierając całe drzwi pralki. Zobaczmy, czy to zadziała. Spójrzcie na wyświetlacz. Otwarcie drzwi możliwe. Otwieramy całe drzwi, wrzucamy koszulę, zamykamy, przyciskamy start i uruchamiamy proces jeszcze raz. Co z osobami, które nie lubią prasować? Ja na przykład do takich należę. Miele ma również dla nich rozwiązanie. Steam Care. Są to czyste, wyprane koszule, ale przeleżały jakiś czas w mojej walizce i chciałbym je tylko i wyłącznie odświeżyć, nie używając kolejny raz wody oraz prądu. Do tego właśnie użyję programu odświeżanie. Już dwadzieścia minut moje koszule będą odświeżone i idealne tak naprawdę do tego, żebym je mógł przeprasować. Kolejnym rozwiązaniem jest program Para Finish. Jeśli mam mokre koszule dopiero co wyprane, a nie lubię prasować, to oszczędność mojego czasu o pięćdziesiąt procent, a w niektórych przypadkach tekstyliów w ogóle nie będę musiał prasować swoich koszul. Idealne rozwiązanie dla tych, którzy nie lubią prasować. Zobaczcie kolejny z elementów naszego pralnictwa. Bęben Softcare. Spójrzcie do środka. Unikatowa struktura e, plastra miodu. W stu procentach bezpieczna. Dlaczego? Dzięki właśnie tej strukturze e, wasze tkaniny, wasze ubrania delikatnie ślizgają się e, w bębnie, w minimalnym stopniu go dotykając. Co to daje? Daje przede wszystkim bezpieczeństwo. Nie mechacą się, nie zaciągają się. W stu procentach jesteście spokojni o wasze ubrania. Nasze pranie jest idealnie wyprane. Czego chciałbym więcej? Na pewno, żeby było idealnie suche oraz pachnące. Sprawdźmy, czy w Miele mamy tego typu rozwiązania.
No, żeby pięknie pachniała nam nasza koszula, możemy zastosować kapsułki zapachowe, aż do dwóch e, zamontowanych w suszarce i do wyboru spośród sześciu zapachów. Możemy też regulować intensywność tego zapachu.
Okej, ja spróbuję, wybiorę sobie może niebieski.
Daniel pokaże, jak to zrobić.
Tak bardziej do mnie przemawia. Okej.
I rozpoczniemy suszenie.
Czego obawiamy się przy suszeniu? Oczywiście kosztów, ale Miele znalazło na to rozwiązanie. Eco Dry.
Technologia EcoDry oparta jest na pompie ciepła oraz bezobsługowym wymienniku pompy ciepła. Dodatkowo skomplikowany system filtracji kłaczków. Pierwszy z filtrów znajduje się w drzwiach, bardzo łatwo jest go wyczyścić. Drugi natomiast, filtr głęboki, umieszczony, jak widzicie, tuż przed wymiennikiem ciepła. Co nam daje technologia pompy ciepła oraz taki system filtracji? Przede wszystkim od pierwszego do ostatniego dnia życia naszego urządzenia płacimy za suszenie identyczną kwotę bez wzrostu rachunków. Powiedzieliśmy sobie dzisiaj wiele o praniu, a teraz opowiem Wam trochę o suszeniu. Zaczniemy od Perfect Dry. Perfect Dry to elektroniczna analiza, dzięki której Wasze pranie nigdy nie będzie przesuszone ani niedosuszone. Za wszystko odpowiada inteligentny system sensorów, które dbają o Waszą kieszeń, dlatego że nie będziecie zużywać więcej energii oraz nie wydłuży się czas samego suszenia. Idealne rozwiązanie dla tych, którzy lubią suszyć w suszarce. Jak wiecie, nie lubię prasować, pewnie Wy również. E, może mamy jakieś kolejne rozwiązanie, które mogłoby mi pomóc.
Jeśli chcecie mieć po suszeniu maksymalnie wygładzone tkaniny, wybierzcie program prasowanie wstępne. Wystarczy go wybrać, trwa on około czterdzieści minut i gwarantuję, że po zakończeniu procesu wasza koszula będzie miała do doprasowania tylko kołnierzyk i mankiety. Czy to ci odpowiada?
Myślę, że tak. Myślę, że Wam również.
I nie tylko Danielowi.
Myślę, że Wam również. A, a najważniejsze jest to, że mamy czyste pranie, wysuszone pranie, pachnące pranie i do tego wyprasowane. Tak naprawdę czego chcieć więcej?
Tylko w Miele. Chcielibyśmy Wam pokazać, jak w prosty i intuicyjny sposób możemy za pomocą aplikacji Miele Mobile uruchomić pralkę i suszarkę.
Dobrze. Pierwsze co, to uruchomimy sobie pralkę. Uruchamiamy urządzenie, wybieramy odpowiedni program, temperaturę oraz ilość obrotów i uruchamiamy wszystko z naszej aplikacji.
Wydaje się to bardzo proste, a może sprawdzimy, jaki jest status suszarki?
Tak, wcześniej uruchomiliśmy sobie zdalnie również suszarkę. Teraz możemy zobaczyć, ile zostało nam czasu do końca naszego procesu. Dosłownie cztery minuty.
No myślę, że to chyba wystarczy, żeby zamówić jeszcze detergenty w sklepie internetowym.
Tak, nigdy nie za dużo detergentów w domu, więc zamówimy odpowiednią ilość ultrafazy.
Może zapas na pół roku prania?
Okej, może być. Dzięki aplikacji Miele Mobile macie wszystko pod kontrolą.